Moje dzieckowe lata i podzim.
Łońskiego tydnia słyszę, jak się smowiali moje kamraty grzybiorze. Medikowali, kaj tyż pojadą, kaj pójdą i na ostatku Ecik od Wieczorkowej rządzi. No, hopy, to jutro sam na Ece zbiórka! Padosz Ecik jutro sam na winklu. A łokery, pyto Francek. Nie łokery, nie łokery, ino powiela ta zbiórka. Grzyby, waholder, gaciok, ziela heksów, większe ziela, to zawdy starsze ludzie forantowali na zima, do jodła, do lepszejszego trowienia, do gyszmaku i na roztomajte choróbska. Terozki można zdziebko myni, bo wszystko idzie we aptyce dostać, a i nie każdy genau wie, na co to wszystko jest. Styknie, co apteko rzeknie, schnochwi jakoś pila, lebo uwidzi się reklama we telewizji, już ci każdy medykament jest siedem razy lepszejszy niż nalewki na pary tyje naszych starych. A za oknem liścio cięgiem sztejc ślatują, a jeszcze teroski wspominą, jak za bajtla bajslowali my takie kalfaski ze biksów po farbie, po kafeju albo belek czym. Te kalfaski to mieli gwoździami wyżgane dziury, folował się do nich liście i dowej, rozfechtować, rozfaklować, smędzić na całką ulica. Do dzisiaj czuja we kicholu smąd tych liści, te zgoranego kasztona, który się sam naszł we tej biksie. No i zbierali my kasztony, dymbioki, no i więcej, no lepsze kasztońce to byli na naszym cmentarzu kole Józefki. Brało się ze sia roztomajte falety, lachety i ciepało na stromy, co by te kasztońce ściepnąć, co by slatowali. Tak my prali po tych stromach, aże nos dopod jakiś kopidoł lebo kościelny. Nieraz człowiek po życiu nachytał, no ale wiele uciechy było, to no te pamiętają, które dawniej tak poradzili szkodzić. Te bardziej wizgierne poradzili nasztaplować, nazbierać tych kasztońców, dębioków tela, i że szło je nieskorzy we szkole skalić inkszym, abo za szymła ze wusztem zwekslować. Bajslowało się z nich roztoliczne ludzieki, maszkary i takie tam bele co, a uciechy przy tym było jak sto diosków. Starka Klara to nos jeszcze nauczyła z tych kasztońców szykowny klajster, klej warzyć, którym bez całko zimo szło co bele co klejmować. Teraz to są roztomajte inksze kupne klajstry i też już żaden nie patrzy, co by się samemu taki razinku klej uważyć. No a na odwieczerz to się szło na szachta, na balzam górka albo na szczerba, sztaplowało się bele jakie drzewo i rozhajcowało szykowno fojera. Do takiej fojery wciepowało się kobzole, kartofle, które przodzi trzeba było jakiemuś pamponiowi ze pola pichnąć. Ludzie, boczycie te corne fresy po, to, po tych festernie spalonych kartoflach. A ten szmak we gębie, kej się zdziebko je posoluło. Przeca żadno szynka, żadno wędzonka, żaden wóz tak nie smakował, jak chabnięte, za tym i upieczone we fojerze kobzole. Terozki to we modzie są roztomajte grille i takie tam moderne dingsy, no ale to blank nie te samo, Co dobro, dobrze rozhajcowano fojera, przy której i potańcować szło, i pośpiewać szło. A smąd się ciągnął od nos ze Pnioków, aże do Logewnik lebo Chropaczowa, jak tam wiater dmuchał. To ci na richtig była uciecha, a blank na wieczór, to możno i mróz na trowie siadał, we palcyska już fest zimno było, na ejno pokiel się gorkiego kartofla do gracy nie wzięno. To byli czasy. Tego się we żadnej telewizji nie oboczy. No ale październik to też czas, kiedy downi za bajtli bajstlowali, rychtowali roztomajte drachy. Terozki to są bele jakie modelarnie, idzie we sklepie kupić gotowe fligry, drachy plastikowe i takie tam fizymatynta. Downi my mieli festelną uciecha, kej posklejane, poknątlowane patyki obciągli me papiorem, zbajstlowali woga i dowej startować ze cywką szpagatu, pichniętą mamulce albo starce na polach za kościołem, za naszą Józefką. Roztomajte byli te drachy, farbiste, krzynkowe, plaskate, czy kanciate, sztyrograniate. No i co tam w to wypokopił? Bele by ino furgało we lufcie. Ja wiem, ja genau miarkuja, i że teroski i technika poszła do przodku, to i tak, co teroski bajtle fligrami furgają we komputrze, no ale jeśli to jest jako taka uciecha, kej maszyna za nos wszystko bajsluje, jeśli idzie powiedzieć, to jest lepszejszy od drugiego, kej wszystko i nawet telewizorze idzie ujrzeć i jakimś ci tam joystickami się hechlo, a na ekranie wszystko furgo i ku temu jeszcze idzie się obrać, jeśli ten fliger się o góra oszczaśnie, albo tąknie we stowie, we rybniku. Teraz już blank się o tym nie zaboczy, przepomni. Ino żol, co już nie poradza tela fyrtać, co by samemu ze drachem lotać po placu, a dziecka ze mojego familoka to bardziej ciągną do tych całkich internetowych kafejów, niźli do lotania po polu za drachem kole fojery albo ze kalfaską. A w to jeszcze boczy gracka, kej my za bajtli tyrali ze rajfą na drucie. W to gibci obleci nasz familok naokoło. Już blank na odwieczerz, kej się już pomaluszku miesiączek napoczyno za strumami, za żółtymi liścioma blendować, to człowiekowi ino się markotnie, janchornie robi, bo te lata jakosi teroski coraz gibci śmiatają, coraz mniej jest tego czasu na bele jakie uciechy, na szpas i wice, na śpiewki i tańcowanie. I nie idzie tych lot nawinąć na nulka, na cywka jak szpagat. A można i na mnie się tak zdowa, a można to nie lata i no uciecha, od samości nie chce przyjść. Tyle, że we gębie sztyjc czuja gyszmak tych spolonych czarnych kartofli i ciągnie się za mną ten smunt, ten siwy dym ze fojery, ze kalfaski i ten coroski bardziej na odwieczerz rańca mroźlawy luft. I sam mi się wspomniał na ostatek Karlik z Kocyndra, który już przed wojną śpiewał taką śpiewkę, którą blank mi sam klapuje przed naszym Polskim welōnkym. Jest taki ludek, co się dziwuje, że tam komuś wszystko klapuje, że się sztrajkujōm, kejby po nie, niebie, choby pełno pychy mo każdy w łebie. Bóg nie rozdźwigo aż hań wysoko, by potem mogli ślecieć głęboko. Naród nasz dzielny, naród nasz zdolny i każdy Polok w ojczyźnie wolny, bo jego duszy ona nie żądo, do graców żaden mu nie zaglądo, ludziom to wolno, kej chcą sztrajkować, wolno każdemu tyż popyskować. Ojgyn z Pnioków.